Wewnętrzna cisza. Przestrzeń, w której rodzi się prawda. Pośród nieustannego zgiełku myśli i emocji istnieje przestrzeń, do której rzadko sobie pozwalamy. Przestrzeń, której nie znajdziemy na zewnątrz, ani w umyśle, lecz w wewnętrznej ciszy. Ta cisza to nie pustka ani nieobecność. To żyzne pole, na którym rozwija się najgłębsza prawda o naszym bycie. To w tej ciszy rozpuszcza się iluzja pozytywnego myślenia, gdzie umysł przestaje tworzyć historię, by wszystko kontrolować, a świadomość wykracza poza ego i jego wymagania. Joe Dispenza zaprasza nas do pielęgnowania tej ciszy jako świętego miejsca. Przestrzeni, w której nie ma osądów ani oczekiwań, tylko czysta obecność. Bo tylko bez mentalnego zgiełku możesz usłyszeć, czego naprawdę potrzebuje twoje ciało, twoje emocje i twoja dusza. Ta wewnętrzna cisza to punkt spotkania między twoim cieniem a twoim światłem. To most, który łączy ból z uzdrowieniem, opór z akceptacją, nadzieję z prawdą. Ale prawdziwy rozwój i głębokie uzdrowienie mogą pojawić się tylko wtedy, gdy odważysz się zamieszkać w tej niewygodnej ciszy. Kiedy pozwolisz sobie nic nie robić, nie próbując tego naprawić, po prostu będąc świadomym tego, co jest w tobie, bez oporu. Pośród nieustannego hałasu myśli i emocji istnieje przestrzeń, do której rzadko pozwalamy sobie wejść. Przestrzeń, która nie znajduje się na zewnątrz, ani w umyśle, ale w wewnętrznej ciszy. Gabor Mate zauważa, że wiele uzależnień i kompulsywnych zachowań wynika z niezdolności do tolerowania tej wewnętrznej ciszy. Umysł kurczowo trzyma się narracji obiecujących kontrolę i bezpieczeństwo, podczas gdy ciało i emocje krzyczą, by je usłyszeć w tej cichej przestrzeni. Zapraszam cię teraz, zamknij oczy i oddychaj głęboko, aby zanurzyć się w tej przestrzeni ciszy, która w tobie mieszka, bez szukania czegokolwiek, bez oczekiwania rezultatów. Po prostu bądź obecny. W tej ciszy możesz odkryć zapomniane emocje, ukryte prawdy lub poczucie spokoju, które zawsze tam było, czekające na twoje uznanie. Ta przestrzeń jest twoim wewnętrznym schronieniem, twoim osobistym sanktuarium, gdzie uzdrowienie dokonuje się bez wysiłku, gdzie prawda twojego bytu ujawnia się bez słów i gdzie możesz wreszcie porzucić potrzebę myślenia, że zawsze musisz być pozytywny. Ponieważ wewnętrzna cisza uczy cię, że autentyczność jest najwyższą formą miłości i że tylko będąc autentycznym, możesz odmienić swoje życie od podstaw. Dziękuję, że tu jesteś, że słuchasz ze mną swojej ciszy. Pamiętaj, że w przestrzeni między myślami rodzi się prawdziwa wolność. W tej ciszy możesz odkryć zapomniane emocje, ukryte prawdy lub poczucie spokoju, które zawsze tam było, czekając, aż je zaakceptujesz. Ta przestrzeń jest twoim wewnętrznym schronieniem, twoim osobistym sanktuarium, gdzie uzdrowienie dokonuje się bez wysiłku, gdzie prawda twojego bytu ujawnia się bez słów i gdzie w końcu możesz uwolnić się od potrzeby myślenia, że zawsze musisz być pozytywny. Ponieważ wewnętrzna cisza uczy cię, że autentyczność jest najwyższą formą miłości i że tylko będąc autentycznym, możesz odmienić swoje życie od podstaw. Dziękuję, że tu jesteś, że słuchasz ze mną swojej ciszy. Pamiętaj, że w przestrzeni między myślami rodzi się prawdziwa wolność.